Radiowy Przegląd Prasy. Komentują Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.
Dzień dobry, panie Wojciechu.
Dzień dobry, panie Andrzeju. Pan wali co najpierw?
Najpierw chciałem spytać pana, czy spełniło się pana marzenie?
Cała masa marzeń mi się spełnia w życiu. Nie wiem, do czego pan pije teraz.
Piję do takiego publicznego marzenia, proszę pana, bo Mrija, ten potężny samolot, największy na świecie, Mrija, to znaczy marzenie, proszę pana.
No? A nie beluga?
Nie, Mrija to jest marzenie.
Jeżeli mówi pan o ruskim samolocie, tym Antonow dwieście dwadzieścia pięć, najdroższy w eksploatacji samolot, no i on jest używany do przewożenia dużych gabarytów.
Tak.
To nawet nie o ciężar chodzi. Z gabarytem ciężar jest czasami powiązany, ale jak jest kawałek dużej konstrukcji typu prom kosmiczny. Amerykanie swoje promy kosmiczne przewozili na plecach Boeinga. Widziałem to na własne oczy, pojechałem specjalnie w tym celu do Houston, do, do NASA tam, Houston, we, we have a problem, i byłem na Florydzie w tym drugim Houston też tam, w tym drugim centrum kosmicznym. W Houston jest zaparkowany, na parkingu stoi Boeing i na jego plecach jest przyczepiony prom kosmiczny wycofany z eksploatacji któryś tam i oni w ten sposób wozili.
Rosjanie doszli do wniosku, że będą wozić swojego Burana, bo tak się nazywał ich prom kosmiczny, też na grzbiecie samolotu, i postanowili wybudować dwa te samoloty, które noszą nazwę An dwieście dwadzieścia pięć. Mrija, taki mhm. ma, proszę pana, no taką nazwę bardziej romantyczną i to jest, to znaczy marzenie. Jeden wybudowali kompletnie, ten, który lata, a drugi nie do końca i on poszedł na części, a więc jest tylko jeden egzemplarz tej Mrii, czyli An dwieście dwadzieścia pięć. Nawiasem mówiąc, wielu dziennikarzy mylnie odczytuje tę nazwę samolotu, mówiąc A N dwieście dwadzieścia pięć. Nie A N, tylko An, bo to od nazwiska konstruktora pochodzi. A więc proszę pana, ten An dwieście dwadzieścia pięć przyleciał do Polski. Zapłacono za niego, tak delikatnie rzecz ujmując, za ten lot dwanaście milionów złotych. I teraz jest tak,
Tak, kompletnie niepotrzebnie.
ładowność tego samolotu, wersje są rozbieżne, ale około dwustu ton w każdym razie, a załadowano na ten samolot około osiemdziesiąt ton i rzeczywiście liczą się gabaryty, proszę pana, ale te gabaryty tych maseczek, które zostały przewiezione, spowodowały, że w tym samolocie było jeszcze dużo miejsca. I teraz tak, obliczono, że gdyby zamówiono polskie samoloty, które latają w locie towarowe, to zapłacono by o wiele, wiele mniej. I druga sprawa z tym związana, to to, że...
Tak, tu ktoś po, po policzył, że gdyby normalnym Boeingiem cargo wozić, to by trzeba było dwa samoloty wysłać, albo ten sam latałby dwa razy, żeby przewieźć to samo, tylko że kosztowałoby tam półtora miliona złotych od sztuki, nie?
No więc właśnie, o, o,
Czyli za trzy miliony, czy za cztery i pół, jak się targujemy słabo, za cztery i pół miliona złotych można by przerzucić ten sam towar. W dodatku polskiej firmie byśmy zapłacili te miliony, Lot Cargo by to zrobił. Albo byśmy przerzucili ten towar w ramach NATO, są samoloty natowskie, z których Polska może korzystać i Czesi korzystają z tych samolotów. Polska też mogła sobie z samolotem natowskim to przerzucić. Też byłoby taniej, natomiast myśmy zapłacili ruskim, mówiąc w cudzysłowie, czy tam Ukraińcom, na jedno wychodzi, czyli w obce ręce dużo więcej pieniędzy niż mogliśmy zapłacić u siebie. To jest niezrozumiałe dla mnie.
no jest bardzo niezrozumiałe, bo te samoloty lotowskie teraz z powodu tego koronawirusa stoją na lotniskach, nie latają nigdzie, więc można by było dać zarobić temu lotowi polskiemu, a tutaj wynajęto ten samolot i jeszcze taka wiocha, przepraszam za określenie, panie Wojciechu, nie lubię tego określenia, na lotnisku premier, witają ten samolot jakby nie wiem co, jakby coś z nieba spadło i przywożą te maski, jeszcze nie wiem co, może rękawice czy przyłbice od Chińczyków i one później trafiają do polskich aptek, sklepów i są tak drogie, że prawie nikt ich nie kupuje, ludzie szyją sami albo kupują z tańszego źródła. Co się dzieje z tymi naszymi decydentami?
Proszę pana, ktoś skomentował złośliwie, że to była najdroższa ścianka do konferencji w ramach kampanii wyborczej kandydata Dudy.
No,
Ja jako przedsiębiorca powiem, zły interes, bo można było to samo uzyskać dużo taniej, można było zapłacić sobie, a nie obcym, czyli zostawić pieniądze w kraju, więc to jest zły interes i w dodatku propagandowo też jest zły, bo oni odbierali ładunek z Chin, gdzie jest pięć nowych ognisk zapalnych choroby, do czego się nawet Chińczycy przyznali. Rozeszło się z Wuhan do innych miast, pomimo że zablokowali loty na czas jakiś, to potem ogłosili hucznie, że Wuhan już jest zdrowe, zaczęły latać samoloty.
tak,
Mają pięć nowych ognisk. Z jednego z tych ognisk sprowadzamy towar. Gdyby płynął statkiem, to może by te wirusy zdechły, ale musiało być szybko. Więc załadowali Chińczycy towar, on potencjalnie jest zatruty. Trzeba by go jakoś odkazić. Przynajmniej zewnętrznie jest zatruty. No z ogniska zapalnego dostajemy prezencik tego typu, za który musieliśmy kupę zapłacić i proszę pana, i premier tam odbiera to bez masek i się cieszy tym towarem.
tak, tak.
Zatruty. Nie wiemy, co było w tym transporcie, bo tak jak Włosi zamówiliśmy miks. Tak jak Irlandia zamówiliśmy miks. Te dwa kraje poprzednie powinny nas nauczyć tego, że jak się zamawia miks, to Chińczycy pakują to, co mają, a nie to, co my chcemy mieć. Więc część tego towaru jest zbędna.
Daliśmy im zarobić, zatruli świat, my z nimi cały czas handlujemy, proszę pana. To jest niedobre wizerunkowo moim zdaniem, nielogiczne. I jeszcze coś, jeszcze mnie jedno wnerwiło najbardziej, że władza kupiła za nasze pieniądze ten drogi transport i drogi towar z wątpliwego źródła, a teraz każe nam zapłacić za ten towar.
No właśnie.
Czyli za nasze pieniądze pojechali kupić piwo.
Tak.
Przywieźli piwo, przychodzą do nas i mówią, że mamy im zapłacić za to piwo. Ale przecież za moje pieniądze poleciałeś i zapłaciłeś za to piwo w Chinach.
Tak.
A oni nam każą drugi raz na stacji benzynowej zapłacić za to samo. To jest, proszę pana, granda.
To jest granda, to pana określenie, panie Wojciechu, i na początku zachwyt był wielki, bo to wie pan, miłośnicy samolotów, fotografowanie, transmisja z lądowania, no i ten premier na tym lotnisku przy tym wyładunku, no straszna sprawa. I Sasin, wicepremier aktywów państwowych, mówi, że hoch, to będą jeszcze takie transporty tym Anne dwieście dwadzieścia pięć, ale później jak wyczuł, że coś zaczyna śmierdzieć wokół tego transportu, no to oznajmił kuriozalne, proszę pana. Powiedział, że ten transport był incydentalny.
Na zakończenie sprawy jeszcze panu powiem coś takiego. Otóż, czy sprzęt importowany z Chin mostem powietrznym posiada odpowiednie certyfikaty i badania? Otóż nie posiada.
No właśnie.
Nie posiada, jest nielegalny na terenie Unii, w związku z tym Unia szybko najpierw ściągnęła maseczki, wszystkie, które posiadały certyfikaty, wysłała nasze maseczki z certyfikatami do Chin jako pomoc, a teraz kupiliśmy od Chin maseczki, które nie mają certyfikatów. W związku z tym szybko zmieniono zalecenia Unii Europejskiej, w związku z radykalną sytuacją już nie muszą mieć certyfikatów.
Jak już jesteśmy przy takich międzynarodowych ruchach, tak to nazwę może. Kilka dni temu usłyszeliśmy, że Polacy będą pomagać Amerykanom w zwalczaniu pandemii i polecą polscy medycy.
Pan żartuje.
<laughs> No poważnie, proszę pana.
Przecież Trump wysyła respiratory, bo naprodukował, wie pan, gubernatorzy wpadli w panikę, jak zobaczyli te umierające osoby, zanim się zorientowali, czym to leczyć i tak dalej, to wydawało im się, że będzie umierało i umierało i umierało, respiratorów brakuje. No to Trump naprodukował, prawo wojenne wprowadził, naprodukował w fabrykach samochodów tego tyle i teraz burmistrz Nowego Jorku i gubernator stanu Nowy Jork, to są dwie osobne osoby, nabrały tego towaru, a teraz odsyłają, bo jak kto chce w Ameryce, jak nikt nie chce w Ameryce, to niech Trump wyśle po, do Włoch, do Polski, do, do, do Italii, tam.
No więc właśnie, ale... No ale widzi pan, widzi pan, jaka propaganda. Prezydent nasz rozmawiał z prezydentem Trumpem, no i tutaj uzgodnili, że polecą polscy medycy tam. I wie pan, usłyszałem taką <laughs> ciekawą informację, aż prawie umarłem ze śmiechu w polskim radiu publicznym, ale ono jest rządowe, czy jakie tam nazwać. Niejaka Gójska rozmawiała, proszę pana, właśnie na temat tej rozmowy prezydenta naszego z prezydentem Trumpem, z ministrem Szczerskim z kancelarii prezydenta.
No i tam między innymi tenże minister powiedział, że Polacy mogą być tam dopuszczeni do badań nad szczepionką na koronawirusa. No i ona zadała takie pytanie powalające. A czy to znaczy, panie ministrze, że jak ta szczepionka zostanie wyprodukowana w Stanach Zjednoczonych, to Polacy będą jednymi z pierwszych, którzy otrzymają tę szczepionkę? Chciałoby się roześmiać, a minister sprytnie uniknął odpowiedzi na to pytanie.
Proszę pana, ogólnie dobry pomysł, żeby polscy lekarze pojechali do Ameryki, popatrzyli, jak oni sobie tam poradzili z tą chorobą, jak leczą, jakie leki stosują. Może jak lekarze pojadą i zobaczą, że ludzie zdrowieją od leków, które są normalnie w aptece dostępne, tylko do tej pory były stosowane na inne choroby, to może zaczniemy w Polsce leczyć, zamiast czekać w nieskończoność na szczepionkę. To, że polscy naukowcy pojadą do dobrych instytutów, mają doskonałą wiedzę, ale może mają gorszy sprzęt, pojadą tam, popracują przy szczepionce, to ogólnie dla Polski dobre, no ale nie należy z tego robić.
No tak. No a pani, a pani myślała, że jak pojadą tam kilku polskich lekarzy, to zaraz dostaniemy w pierwszej kolejności te szczepionki.
Ale nie dostaniemy, to tak nie działa.
No, no więc właśnie.
No szczepionkę się produkuje w prywatnych firmach w Ameryce.
No.
Wcześniej było tak, że sanepid amerykański się zajmował pandemią, wkroczył Trump i powiedział, ale nie działa. Testy nie działają państwowe, coś tam nie działa jeszcze i uruchomił sektor prywatny. Wprowadził przepisy stosowane głównie w stanie wojny i zmusił prywatnych przedsiębiorców, a inni się przestraszyli, a innych poprosił. Tak czy owak sektor prywatny w Ameryce, wiele instytutów prowadzi badania nad lekami i nad szczepionką. No. Więc jak polscy tam pojadą lekarze, to dobrze, bo się załapią na dobre badania w dobrym instytucie. No ale to nie oznacza, że prywatna firma Polsce podaruje szczepionki. No.
Wracamy do Polski. Słuchacz nasz się zdenerwował tym, że nieekologiczna folia została użyta, jak wprowadzono te różnego rodzaju obostrzenia, zakaz wstępu do parku, lasów i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Została ta nieekologiczna folia, czarna przede wszystkim, użyta do zaklejenia, uniemożliwienia korzystania z urządzeń, tak bym to powiedział, na przykład na placach zabaw, i słuchacz nasz się denerwuje, że to straszy dzieci, bo to czarna folia, trupy i tak dalej.
Panie Andrzeju, pytam, tak, pytam po co?
No może i tak.
Po co zużyto tyle folii? Ona mogłaby się przydać do innych rzeczy. Rzeczywiście zaśmieca środowisko, jak jest niepotrzebnie stosowana. Ja tam jestem zwolennikiem folii, ale roztropnie trzeba jej używać. No wynaleźliśmy folię, stosujmy ją. No ale zawijanie placów zabaw, dzieci się tą chorobą nie zarażają, przeżywalność statystycznie dzieci jest sto procent do dziesiątego roku życia.
No.
Coraz więcej badań jest na populacji robionych i w Ameryce, i w innych krajach i wiemy więcej o tej chorobie. No i dzieci nie są zagrożone, więc nie wiem, czemu dzieci siedzą w domu, czemu nie mogą iść na plac zabaw. Dzieci do lat dziewięciu, zero zagrożenia. No, jak pan mi znajdzie jeden przypadek dziecka, potem jak się go dobrze przebada, okaże się, że miał jeszcze jakąś inną chorobę towarzyszącą i dlatego go korona po- powaliła, ale statystycznie w populacji, no zero, no sto procent dzieci jest.
No tak. No ale widzi pan, to, to, bo to takie jest, to wie pan, poluzowywanie tych obostrzeń jest takie dziwaczne właśnie, bo te dzieci najmłodsze jeszcze nie mogą wychodzić z domu. A tak przy okazji to pomyliłem się, to nie nasz słuchacz, tylko nasza pani słuchaczka, pani Magda napisała w sprawie tej czarnej folii. No więc te obostrzenia, proszę pana, są stopniowo zdejmowane i to, o czym mówiliśmy i wszyscy mówili, co za idiota wymyślił to, że do lasu nie można iść, do parku i to zostało poluzowane w handlu. Także trochę rolnicy traktorami mogą jeździć bez masek. No ale pana zdenerwowały kościoły, panie Wojciechu. Jakim prawem premier zarządza kościołem?
Ogłosił, że od dwudziestego kwietnia stopniowo zdejmujemy obostrzenia, lasy, handel, rolnicy i kościoły, powiedział jednym tchem. I mnie wnerwia to, <laughs> że właśnie jakim prawem mianowany urzędnik, to nie jest ktoś wybrany przez naród, prezydenta wybiera naród, natomiast premier to jest mianowany urzędnik, zarządza kościołem, a kościół się na to godzi. Pana to mniej dotyczy, ale niedziela po Wielkanocy pierwsza, to niedziela miłosierdzia. Bardzo ważne święto. Chcemy być wtedy my, katolicy w kościele, ogarnięci tym miłosierdziem. Bardzo ważne święto dla nas. Tak jak dla pana urodziny babci, czy cokolwiek pan uważa za ważne dla siebie. I teraz premier stawia taką granicę, że od poniedziałku do fryzjera pan może pójść, ale dzień wcześniej w niedzielę na hiperważne święto i jest to jednocześnie Wielkanoc prawosławnych. Nie może pan iść do kościoła.
No bo gromadzenie duże, no,
Ale od, ale od poniedziałku zgromadzenie już jest legalne nawet w kościele, a dzień wcześniej w niedzielę jest nielegalne.
no jakaś granica musi być, panie Wojciechu, ja bym panu...
To nie mogło być. A nie mogło być, no o tym mówię, to nie mogło być w niedzielę od szóstej rano, ta granica.
No, no tak, ale ja bym panu radził, żeby pan nie chodził w takie duże te zgrupowania ludzkie, nie wchodził w tłumy ludzi, bo pan się rozchoruje na tego koronawirusa i do Polski pan nie wróci, proszę pana.
To ja, to ja se sam zdecyduję, ale nie życzę sobie, żeby premier zarządzał kościołem, no nawet Bierut nie zarządzał kościołem w taki sposób i kościoły były pełne, a to, że arcybiskup Gądecki i inne biskupy w kapciach reagują na to, w liście do premiera negocjuje.
Tak. No właśnie.
Chciał, żeby liczba ta była w rozsądnych proporcjach, może jedna osoba na dziewięć metrów kwadratowych kościoła.
Tak.
Biskup to jest książę kościoła. I on chodzi po prośbie do urzędasa nominowanego przez Jarosława Kaczyńskiego, czy przez kogo tam nominowany jest premier. To mnie oburza, że książęta kościoła poddały się, siedzą w kuriach, w kapciach i negocjują z premierem, czy łaskawie zezwoli na więcej osób w kościele.
Ale panie Wojciechu, prawo obowiązuje i ustawy, zarządzenia obowiązują wszystkich, także Kościół. I na tej podstawie, no, no tak.
Jeżeli prawo jest wredne, to się buntujemy. Na pogrzeb Popiełuszki, pomimo zakazów, przyszły setki tysięcy ludzi, stali na dachach. I Władza nam mogła nagwizdać, nie ruszyli nas. W związku z tym, jeżeli zarządzenia władzy są wredne, to należy stawić im opór.
Na zakończenie jeszcze jedna sprawa, wie pan, też żenująca sprawa, żenująca. Spotkali się, proszę pana, minister obrony narodowej z szefem Orlenu, no i podpisali porozumienie i na podstawie tego porozumienia żołnierze W O T u, czyli ci rezerwiści Wojska Obrony Terytorialnej, dostali zniżkę na paliwo. No i można by było się wkurzać straszliwie, gdyby to była wielka zniżka. Ta zniżka na paliwo wynosi, jeżeli dobrze pamiętam, osiemnaście złotych, panie Wojciechu, miesięcznie, czyli tam do dwustu litrów po ileś tam groszy. Wywołało to oburzenie takie ambicjonalne, że tak to nazwę, zwykłych żołnierzy, lekarzy, którzy nie dostali takiej zniżki, na przykład innych. Mają ci ludzie rozum, żeby za te szesnaście czy osiemnaście złotych taką robić dżumę?
To uważam słabość władzy kompletna i kompromitacja w pewnym sensie, bo nawet nie potrafią wykorzystać wizerunkowo takiej akcji. No mają wpływ na Orlen. Orlen jest przedsiębiorstwem, niby tam spółka, ale państwowym trochę i zarządzany jest przez aktualnie urzędującą władzę.
O. Tak, ta spółka Skarbu Państwa jest, panie Wojciechu, więc no.
No więc właśnie, więc proszę pana, powinna być zniesiona akcyza na benzynę z dnia na dzień dla wszystkich równo, na czas, w jakim nas to interesuje. W gospodarce brakuje ruchu, brakuje forsy, ludziom jest ciężko, mają za mało pieniędzy na wszystko. To należy poluzować ceny benzyny, znieść akcyzę, pięćdziesiąt sześć procent to jest akcyza. Orlen niech tam sobie zarabia jeden grosz na litrze, czy ile chce, natomiast wszystkie państwowe podatki, zamiast udzielać pomocy przedsiębiorcom, yy, wojskowym, lekarzom za pośrednictwem rządu, za, zamiast przelewać pieniądze z rządu do lekarza, to lepiej zostawić pieniądze w kieszeni lekarza, który jedzie do szpitala i po prostu dla wszystkich równo zmniejszyć cenę benzyny, tym bardziej, że ona jest bardzo tania teraz na rynkach wszelkich, u ruskich, u Saudów, u Amerykanów.
Tak.
W Ameryce litr benzyny złotóweczkę kosztuje, proszę pana.
No tak.
No, to w Polsce też mógłby kosztować złotóweczkę, a kosztuje cztery czterdzieści, minus zniżka nadal cztery czterdzieści.
No.
No to co to jest za zniżka, proszę pana? To niech się pocałują w tyłek.
No i tyle tych chaotycznych ruchów jest, że moglibyśmy o tym mówić kilka dni.
Tak.
Jest wiele chaotycznych ruchów dotyczących także wyborów, ale o tym porozmawiamy już za tydzień. Dzisiaj dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia.
Był to radiowy Przegląd Prasy. Komentowali Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.